Cześć, z tej strony dyziopianka 12, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj trochę taki smutniejszy odcinek, bo Bartek, no ciężko mi to jest powiedzieć, ale poszedł do więzienia. Nie wiem dokładnie co on zrobił, bo policja mi nie chciała powiedzieć. Mam tu jeszcze jego rzeczy. Ma za niedługo przyjechać w ogóle, nie wiem czy dzisiaj, czy jutro. Ma przyjechać jakiś policjant i wziąć jeszcze jego jakieś tam rzeczy do więzienia mu dać. Ja BM-ką jadę na przegląd, bo mi się skończył. Już sobie wyjadę. No, ale tam wiecie widzowie, tam Bartek i tak tam był taki niemiły dla wszystkich. Bekał cały czas do tej mikrofali i taki niemiły był, ale zrobię takie ładne zdjęcie BM-ki. Albo tam później zrobię zdjęcie. No i nie mam pojęcia, co on zrobił. Policja mi nie chciała powiedzieć. I po prostu no nie wiem, co ja mam powiedzieć. No jest dziwnie. Tak bez niego tutaj na gospodarstwie trochę mi jest dziwnie. On zawsze stukał, pukał od rana. Ale no trudno, no trzeba żyć dalej. No poszedł do więzienia, to poszedł. Nie, on chyba tam poszedł na 3, 5 lat jakoś tak. I po tych 5 latach może wróci, może nie. O, co to jedzie? Tej widzowie, policja jedzie chyba. O, przyjechali.
Dobry.
Dobry.
<clears throat> Ja przyjechałem w sprawie Bartosza.
No dobrze, no rozumiem. Ja mam jeszcze dla niego te rzeczy, proszę pana.
No, ja. No to pan da mi na koniec te wsadzę.
Dobra.
Dobra, co, jego maszyny chciałem jeszcze skontrolować, gdzie są.
No tu nie ma jego maszyn tak naprawdę. To wszystkie są moje.
A gdzie są?
Na mnie zarejestrowane.
To ja poprosił. A która jest tak najbardziej jego? Co było należało do tego?
No to ta prasa.
Ale z pojazdów takich mechanicznych jezdnych.
No to on jeździł tym manem. Dużo. I tą Skanią.
Ma pan klucze do tych dwóch samochodów?
Do Skani mam, proszę bardzo. Mogę tutaj otworzyć nawet tą plakietkę, proszę bardzo.
Proszę. Dobrze. A może pan wyjechać tu na środek? O, bo dobrze, to jak jest tak, dobra. Proszę klucze. Ja tu nie potrzebuję.
Proszę.
Pod tą łyżką nic nie ma?
No nie ma, proszę pana. No nie wiem, ja tego nie podniosę.
Na pewno?
To jest ciężkie. O, pan podniósł.
Pan poczeka we dwójkę, to przesuniemy tam bardziej do ściany.
Dobra, o.
Dobra, nie ma nic. Ja jeszcze ją sobie pozwolę w środku tutaj.
To poczeka pan, ja otworzę.
Da się go jakoś otworzyć, to...
Oj! Co pan zrobił?
No, tak mają, ja przeszukiwałem ostatnio coś podobnego. Dobrze.
Dobra.
Dobrze, tu w środku jeszcze chciałem ją zobaczyć.
Proszę. To jest Scania, ta Scania jest zarejestrowana na mnie, ale on nią jeździł.
Dobrze, a maskę można otworzyć? Czy ten kliknik tam kliknąłem?
Proszę. Panie, bo się zamyka, pan uciekaj!
Panie!
Bo to nie ma tych.
Co pan robi?
Bo to trzeba trzymać, bo to nie ma...
Trzymaj, trzymaj to pan.
Dobra.
Dobrze, przejdziemy do tego drugiego. Puść to pan.
Czeka pan. O.
I czym jeszcze jeździł?
No tym manem trochę jeździł też.
Damy pan do niego kluczyki.
Proszę. Tam są chyba automatyczne te.
Ja nim wyjadę tu na środek.
Tutaj mogę panu otworzyć.
Ja tu na środek wyjadę.
Cyk. O, zobaczy pan.
<clears throat> Oj, panie, coś mnie bierze. Tutaj nic nie ma w tych workach?
No proszę pana, no to jest dla krów. Pan może przeszukiwać, no ale no. Tutaj nic nie ma.
A to nie, to nie jest ten samochód. Co to jest?
To jest przyczepka.
To jest jakaś... Mhm. Tu w zamkach nie jest nic pochowane?
W zamkach? Nie, no chyba nie, no proszę pana.
A na dach jakoś można wejść?
No nie wiem, panie.
Proszę pana, mogę się na drzewo wspiąć, bo ja małpa jestem.
Pan się wspina.
Dobra, na dachu nic nie ma, no wpadłem. Dobra. Jak to się... O. Co to za AdBlue?
No to jest albo do tego, do ciągników.
Skąd pan je ma?
Ze stacji.
Dobrze. To nic nie ma. Ja jeszcze go w środku zobaczę.
Proszę.
Panie,
Tak?
pan wejdzie tam i zobaczy za siebie do tego kuferka.
Do jakiego kuferka?
No tam z tyłu. Jak się śpi.
Co to tam za białego leży w woreczku?
To nie moje. Panie, ja tym nie jeżdżę.
Dobrze, pan wyjdzie, ja to muszę zabrać w sprawie.
Ale panie, no to ja tym nie jeżdżę, proszę pana.
No ja wiem. Mam nadzieję.
Poza tym to jest na mnie zarejestrowane, a ja proszę pana tym jechałem raz.
Ja to biorę w woreczek i dam.
Ostatnio jechałem, nawet nie patrzyłem do tyłu, ostatnio jechałem po te właśnie, po ten pokarm dla krów. Może pan nawet sprawdzić.
Dobrze, no ja to wziąłem w woreczek i oddam to do laboratorium sprawdzającego.
Dobrze.
No i to na tyle chyba. Więc ja będę jechać, pan mi da ten woreczek. Gdzie on? A, przed domem leży. Dobra, to ja już wezmę go.
Tam na stole leży chyba, proszę pana.
No dobra, ja go zapakuję tu do tyłu.
Dobra. Ja też, proszę pana, wyjeżdżam.
Dobrze, do widzenia.
Czekajcie, widzowie, bo ja w sumie to muszę w prawo pojechać. Zamknę bramę. Cyk. Teraz to nikogo nie ma, sam zostaję. A, i żniwa dokończyłem trochę, jeszcze tam jedno pole albo dwa zostały. Bo dokończyłem poza odcinkiem, bo mi tak smutno było i nie miałem co robić. Po prostu pojechałem. Pojechałem na pole, skończyłem te żniwa już. Gdzie ten pan jedzie? A, on jedzie na komendę. Ja jadę prosto, bo jadę na przegląd do tej, bo teraz w ogóle... A, widzowie, też jedna rzecz. Nie pokazywałem wam. Wybudowali warsztat tego Bartka. Ale no, z tego co wszyscy wiemy, siedzi w więzieniu teraz. Zostało to zapisane oczywiście na mnie, bo ja starszy jestem i tak dalej. No i warsztat teraz należy do mnie. Więc tutaj jakieś auto zostało, żeby naprawić. Jakiegoś tam pracownika muszę załatwić. No i trzeba po prostu tutaj zadbać o ten warsztat, bo teraz należy to do mnie. No i jakoś tam muszę, no muszę się podszkolić trochę w mechanice, albo zatrudnić kogoś. O, tu policja stoi. Zatrudnię może kogoś też, żeby tam robił, żeby kasę zarabiać. No i tyle. Może Bartek wróci, ale to za 5 lat. Więc no nie prędko. Nie wiem dokładnie, co on zrobił, chyba coś tam pokradł. Ale... Patrzcie, widzowie, 220 na liczniku. Jedziemy, tam jest taki Mirek za tego, za dzieciaka z Bartkiem, tam biegaliśmy z tym Mirkiem.
Hamulce to ma dobre. Mirek to gość fajny. Cyk. Przyjedziemy tu. Sobie stanę. Oj, światełka skaszę.
Dobry?
Cześć, Mirek!
Kuba!
No?
O, cześć, ile my lat się nie widzieli.
Bebkę przywiozłem, bo słyszałem, że ty teraz tutaj... Co to za Brabus? A żeś się dorobił?
To mój.
A żeś się dorobił. Ładny.
Posłuchaj tego.
Ty dasz się przyjechać?
No, może później.
Dobra.
Patrz, jak fajnie tam kierunki się palą na masce.
No fajnie. Ile to cię kosztowało? To jeszcze Brabus? To, bo taka G-klasa normalna to kosztuje, nie wiem, z milion złotych.
Nie, nie. No, zależy jaka wersja. Dobrze, co tam chciałeś?
Przegląd BMC, bo słyszałem, że teraz przeglądy robisz.
No, robię.
Tu się ustawiłem na wagę, bo ty chyba będziesz musiał to sprawdzić.
No, trzeba go zważyć najpierw.
Wyłącz, bo mi się jakieś halucynacje włączyły. O.
O. Kurwa, ile tam pisze, bo nie widzę.
1, 4, 2, 3, 7.
Dobra, to ma 400, tak? Siadaj.
Dobra. A gdzie ty jedziesz?
Idziemy się...
A ty nie masz tu jakichś podnośników czy coś?
Nie, tu trzeba... Teraz to jest nowa metoda i trzeba ją sprawdzić.
No. Aha, <laughs> dobra.
Czy na pewno się rozpędzi do 140 na autostradach? Wiesz, bo to minimalna prędkość, nie, minimalna to 80, maksymalna to 140, ale ja rozpędzam samochody do 230, żeby lepiej się jeździło, żeby silnik się też rozruszał.
No. A hamulce sprawdzasz jakoś?
Sprawdzam, zaraz sprawdzimy, chyba że na drzewie wylądujemy, bo nie będą działać. O, dobrze, chodzą.
O!
Klocki niedawno chyba zmieniałeś, bo za dobrze chodzą.
No, zmieniałem.
O kurwa.
A wiesz, że Bartek poszedł do więzienia?
<clears throat> Za co?
Nie wiem, coś pokradł podobno.
Kurde, ale mnie głowa dziś boli.
<laughs> Ty żeś coś pił chyba. Chyba tak slalomem jeździsz.
Nie, głowa mi po prostu Ja slalomem, nieprawda.
Tak.
Coś gorzej mi idzie w tą stronę.
<laughs>
Teraz trzeba tu trochę ją po dołach sprawdzić.
Nie! Uważaj!
Ja uważam, zaraz ją po dołach sprawdzimy.
Bo mi <laughs> popsujesz ten. Dobra, co ty tu robisz?
Źle żeśmy skręcili.
Aha. A świateł to nie zapalasz? Nie sprawdzasz?
Tu.
No.
Ale co?
Świateł nie zapalasz.
No są zapalone przecież. Co ty kurwa, nie widzisz?
Da się tym brabusem przejechać?
Spokojnie.
Ty, ktoś mi tu wyrwał tą kolbę od tego.
Coś i robi.
Ten dzyndzel od otwierania okna. Coś mi tu wyrwał.
I teraz tu trzeba 180 po dołach.
Nie, no przecież mi ten, zawieszenie popsujesz.
Tutaj kamień był specjalny, trzeba było najechać. Teraz tutaj cofamy.
A to jest ta, jak on był ten kamień, taki specjalny.
Skręcamy w prawo. Teraz drewniany kamień, no.
Do drewnianego kamienia zawsze jeździ, chodzi.
Dobra. Tutaj teraz w prawo. Teraz gaz.
Dobrze, że mam folię.
I teraz tutaj trzeba będzie...
Uważaj, żeby ci nie zgasł.
Spokojnie. Spokojna twoja rozczochrana. Poczekaj, teraz jedziemy na rów. Trzeba sprawdzić, czy w rowie da radę.
<laughs> Dobrze.
Coś mnie się język dziś plącze.
Tak. Policja u mnie była.
No po co?
Chcieli sprawdzić, czy coś nie ma ukradzionego. Chyba przez niego. Ja nie patrzę, bo ty po prostu jeździsz.
Tutaj teraz na tym rowie trzeba sprawdzić. Teraz się jeszcze przejedziemy już tam.
Oj, oj, oj.
No to tak specjalnie jest.
Ale to tak się robi teraz przeglądy?
No coś ty myślał.
A to nie na podnośnik i się nie sprawdza inaczej?
Nie.
Aha. Czyli
I teraz tu też za policją jest taki specjalny plac jeszcze.
tam też jest drewniany kamień.
No tam do drewnianego kamienia się trzeba też przejechać. Słyszałeś, że tu mało lata jakiegoś zatrudnili? Podobno 14 lat. Jakiś syn tego.
Jak to?
No syn tego, jak on miał, Pała.
Komendiata. Pałę, o!
No.
To jest ten, jak on był? Mariusz, nie, Mariusz Pała, no.
Mariusz. Mariusz. Tak. No i tu jest też taki 150 po dołach.
Ja nie lubię tego Mariusza Pały.
A wiesz, że nowe przepisy wszeszły do przepisów?
No wiem, słyszałem. Trzeba uważać.
I teraz jak miałeś 50, to jedziesz teraz 150.
No słyszałem.
A na autostradzie jedziesz ile chcesz. Znaczy na autostradzie jedziesz 50, a w mieście 150.
No tak. A nie 250 na autostradzie?
Słyszałeś?
Nie 240?
Gdzie?
Na autostradzie.
Nie, na autostradzie 50.
No to ja słyszałem, że na autostradzie 240.
Kurwa, to coś źle słyszałeś.
Oj, oj, oj.
Chyba że 40.
Mirek, a ty nadal tym rolnictwem się zajmujesz, czy już teraz...
No trochę. No i teraz tutaj trzeba prawo, lewo, żeby sprawdzić, czy drążki holują.
Ty to chyba tak tego nie kontrolujesz prawo, lewo.
<laughs> I teraz tu trzeba dupą zarzucić i bum. Teraz na silos wjeżdżamy.
O!
Oj, poczekaj, bo prawie mnie wjechał.
Ja wyjdę może, poczekaj, daj, ja wyjdę.
Nie, poczekaj, teraz tu robimy zawrotkę.
A ty żeś wykupił tą biogazownię?
O cholera, no, aj co sobie myślą.
Gdzie ty idziesz?
Teraz jeszcze jedziemy do tego, do tam, do drugiego drewnianego kamienia.
Mirek, bo ja się spieszę trochę.
Gdzie to, co? Co?
Co?
Co się?
Mirek, to ty już wracaj.
Czemu?
No bo ja się spieszę i już kończ ten przegląd.
Dobra, zaraz. Tu w prawo jeszcze, kurde. Czekaj.
Nie, ja nie patrzę, bo ja
Drzewko się trochę zgięło i tyle rura w przód i zobacz, jak leci. Teraz trzeba na jeszcze jednym rowie tu sprawdzić, on na wprost jest. Czy da radę.
Nie, no ja nie patrzę, nie ma opcji, że ja spojrzę.
Nie no, zobacz. Zobacz.
No. A tu Gracjan, mój przyjaciel, mieszka.
No zobacz.
Nie! Ja nie patrzę! No, nie, nie, nie ma opcji, że ja spojrzę. Nie. Widziałem, jak lecieliśmy.
Zobacz, przejechaliśmy.
Żyjemy?
Zobacz, teraz tu trzeba na róg ten.
Nie, tu jest woda!
Wiem. I teraz trzeba zobaczyć, czy się nie da kopić.
<laughs> Wiem.
Co zrobić?
<laughs>
I teraz musisz wyjść i podpaść, bo się zakopałem. Kurwa. Teraz wyjść i podpaj, bo to co się śmieje?
Wiem.
Ty się nie śmiej, bo tam trzeba i teraz tam pyknąć.
No ale ty popsujesz mi BMK, co ty żeś zrobił? Chodź, zobaczysz.
Wypaj ją z tego lomu.
<laughs>
Ty. Z lobu do wypada.
Wypyrympać ją.
Teraz to do tyłu trzeba sprawdzić.
A ja? Ty, bo tu Ursus jakiś stoi. To ty żeś go zakopał?
Gdzie? Gdzie tu?
Zobacz, Ursus.
A, no on na przeglądzie był i nie zdał. Dobra, wsiadaj.
Wyprympać trzeba tą BMK. No ej!
Siedzisz!
Nie siedzę.
Na tym luterku widzę jaki o cholera.
<laughs> A.
Głowa mnie zaczęła boleć trochę.
Dobra, jedź już tam do tej biogazowni.
Dobra, patera teraz musisz spojrzeć.
No. No! Nie, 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 nie. Nie pozwalaj sobie za dużo. Wympyrympać.
Dobra, patera, bo
<laughs> Wiem.
rympać trzeba.
<laughs> Co?
Rympać nie można.
<laughs> A co ci się z głosem stało? Przed chwilą dobrze <laughs> mówiłeś, a teraz jakoś dziwnie.
Jakiś żółty płyn. Żółty płyn miałeś w tym samochodzie i się napiłem.
Aha.
Żółty płyn.
A bo ty tak zawsze miałeś, że czasami mówisz dobrze, a czasami później się zmienia ci ten głos i tak mówisz.
Bo ja to napiję, to tak robi.
<laughs> Co?
Tak to piję, to tak się robi.
Co?
Ja tatę napiję, to tak się robi.
<laughs> A dobrze.
Zrozumiałeś mnie?
<laughs> Tak, że jak się napijesz, to tak mówisz.
To dobrze. Tak, dobrze, że mnie zrozumiałeś.
<laughs>
Teraz to te ostatni te trzeba długo to zaraz, bo to
A dasz się brabusem przejechać? <laughs>
trzeba tutaj
Dasz się tym brabusem przejechać?
dam.
Ja wysiadam, nie...
To trzeba tego względu.
<laughs> Światła się z tyłu palą. <laughs>
Trzeba żeby testować. Dadaj, dadaj.
Światła za... <laughs> Co?
Ile to ty pojawisz sobie?
<laughs>
Ile ty pojawisz sobie?
1, 4, 2, 3, 6.
Dadaj.
A mogę pojechać brabusem za tobą?
Dawaj, to dawaj mi.
Co?
Co nas biegać? Co nas biegać?
Dobra, wsiadam. Gdzie ty jedziesz? <laughs> Co?
Berbabusem przejechać?
Tak.
To wsiadaj do Berbabusa i za to pojadę.
<laughs> Czekaj, ja ci dam krótkofalówkę taką, że będzie można pogadać. Masz.
Za co cała?
Musisz kliknąć, żeby mówić.
Co?
Halo. A gdzie klucze są w środku? O, są.
Tak, to co? Jo.
Ty, bo mi zgasł. Bo sam zgasiłem.
Nie ma sprawa się zgasło. Wierzysz za mną?
Jadę.
2.
<laughs> Jak to się dzieje, że ty przed chwilą mówisz? Ty, bo w krzaki wjechałem, nie mogę wyjechać. Zakopałem się.
Jedziemy do drewna. O, już. Jedziemy do drewnianego kamienia.
Ty, bo się zakopałem.
Co to
Zakopał się. Zakopał żeś się. Żem się. No zakopał się. Co to za brabus?
Dawaj, wody się napiję. O, wody się napiję. Wody się napiję, jakiś żółty płyn tu miałeś. Pomógł mi trochę.
Napisz się jeszcze, bo to dobrze daje. Przecież tak ładnie mówiłeś.
To jeszcze się napić?
No.
Ale to właśnie od niego tak źle mówiłem.
No i bardzo dobrze.
To napić się jest... A dużo mam się napić?
Mhm. O, wyjechałem. Co?
To ja poprowadzę pierwszy.
Uuu, jak to jedzie! Ty tu żeś jakiś komputerek robił chyba, co?
Słyszysz mnie? Co się zrobiło?
Eee, co ty robisz?
Tam, dobra, tutaj ja dopiero.
A, bo ja kliknąłem gaz przez przypadek. <laughs> Dobra, zdała BMK ten przegląd?
Nie.
Jak nie?
No.
<laughs> Jak nun? Uważaj! W BMK walnął. Widzowie, co to było? Uff.
No to ale. Słyszysz mnie?
Ale mi... Słyszę.
No to nie wiadomo.
<laughs> Dobra, wracaj tam na tą siedzibę.
Stwierdzała. Słyszysz mnie?
Słyszę.
To co powiedziałem?
<laughs> Nie wiem.
Dużo się nie zdało.
Czemu nie zdała?
Co zrobiło się?
Czemu nie zdała?
Co ty mówisz do mnie?
Co?
Co ty do mnie mówisz, człowieku? Jakiś pijany jesteś?
Czemu nie zdała?
Nie wiem, co mi da, kto tak powiedział?
Ty powiedziałeś, że nie zdała.
Ja to że nie zdała.
A, dobra.
<laughs> No nie dała. Ja
Dobra, to daj mi ten papierek
Poczekaj, ja
<laughs> idź się napij wody i zaraz pogadamy. <laughs>
Poczekaj, jak kochaj.
Chwilę. Dobra, trzymaj ten papirek.
Dobra.
Czekaj, ja tu muszę namazać.
Dobra.
Mirek Burakowski, trzymaj.
Dobra, masz, jeszcze się napij, bo to dobre.
Tego żółtego?
No, masz.
Dużo?
No, dużo. Dobra, oddawaj. Nie, włóż do bagażnika.
Baza,
Dobra, pa. Widzimy, może się kiedyś spotkamy, coś tam zadzwonię. Może pojedziemy gdzieś. <laughs> Dobra. Dobra, widzowie, widzicie jaki śmieszny gość tego Mirka? Czekajcie, ja wyłączę tę mikrofalę, bo on dalej ogarnia. Nie. Dobra, widzowie, to by było na tyle z tego odcinka. No, troszeczkę się podziało, ale Mirek mi poprawił humor tym swoim śmiesznym gadaniem, bo Bartek siedzi w więzieniu. No nic na to nie zrobię, niestety sam na to zasłużył, więc no ja nic z tego nie zrobię, no może i słusznie, że zasłużył, no nie mam pojęcia za co i co. Warsztat teraz należy do mnie. Gospodarstwo będę prowadził sam, może mi Gracjan coś tam pomoże. I może Mirek, może Mirka poproszę. Może Mirek mi pomoże. Dobra, trzymajcie się i cześć!